Po wprowadzeniu ofert na rynek czeski właśnie z Wami, to był impuls do tego, żeby wyjść za granicę i ten impuls od dwóch lat jak zatrybił, to jesteśmy teraz w siedemnastu krajach. Czechy, Rumunia, Węgry, Bułgaria, Hiszpania, Włochy, Niemcy, Litwa, Łotwa, Estonia. Chcemy być w każdym kraju. To, co udostępniliście dla klientów, to był strzał w dziesiątkę, dlatego że klienci, którzy się zastanawiali, jak to zrobić, jak zrobić całą otoczkę pod względem ofert, tłumaczeń. Wy zrobiliście to wszystko za klienta. Klient, mając oferty swoje wystawione, tak naprawdę jednym przyciskiem jest w stanie wystawić wszystko na rynku czeskim, a jak teraz na słowackim.
Wychodzenie z własnym sklepem za granicę to są te dodatkowe pieniądze, zasoby, które trzeba przeznaczyć na to, żeby postawić w ogóle ten sklep, ten e-commerce.
Tak, dodatkowe, zgadzam się z Tobą, dodatkowe osoby, które muszą tłumaczyć oferty, dodatkowe osoby, które muszą wystawiać, dodatkowe osoby, które piszą regulaminy, bo każdy kraj niestety, ale ma swoje obwarowania pod względem prawnym, pod względem płatności, bramki. Każdy kraj jest inny. Tu trzeba zrobić dokładną analizę, a wystawiając oferty na Allegro, robicie właśnie wszystko za klienta. Klient nie musi o tym myśleć.
My dajemy przede wszystkim narzędzia, ale też sprzedający, który wchodzi na nowy rynek, musi pamiętać o tym, że są jakieś kwestie prawne czy podatkowe, o które musi zadbać sam też, bo my nie jesteśmy w stanie oczywiście przeprowadzić pełnej analizy biznesowej i podatkowej za, za tego przedsiębiorcę.
Tak.
Więc pewnie kwestie związane z V A T-em czy z odpowiednikami B D O na różnych rynkach to jest coś, o co trzeba po prostu zadbać.
Tak. Tak, zgadzam się z Tobą, bo, ale to już są minimalne rzeczy przy, przy całym wystawianiu ofert i wejścia za granicę, kwestia techniczna z księgowym, to już są, to jest dziesięć procent pracy, a dziewięćdziesiąt procent robicie wy.